Witajcie w rozważaniu na dzień dobry. Dalej o kobiecie i mężczyźnie. Wczoraj rozmawiałem trochę o pewnych wyzwaniach wobec mężczyzn, a dzisiaj chciałbym powiedzieć o wyzwaniach wobec kobiet. I tak w skrócie nazwałbym to odwlekanie macierzyństwa albo nawet lekceważenie macierzyństwa. I rozpoczynaliśmy ten cały cykl od Księgi Rodzaju, od tego, że Bóg błogosławi, a więc można powiedzieć wspiera, zachęca, motywuje i wskazuje nam określone działania. I między innymi jest to błogosławienie właśnie rozradzania się i czynienia sobie ziemi poddanej. I tu się oczywiście pojawia taki ważne połączenie, czyli nie tylko mamy być razem, o czym będę jeszcze pewnie mówił oddzielnie, o seksualności, o seksie jako takim, no ale też ma się pojawiać pewien określony owoc tego naszego zbliżenia damsko-męskiego i to jest dziecko. I generalnie kiedy patrzymy na to właśnie macierzyństwo, zwróćcie uwagę też, że w języku polskim macierzyństwo jest związane z matką, gdzieś wtórnie się pojawia tacierzyństwo z różnych przyczyn. Można się zastanawiać, na ile słusznych. Natomiast to właśnie macierzyństwo, związanie dziecka z matką, pewne szczególne zadanie, które matki dostają właśnie, myślę, że jest czymś bardzo ważnym w Piśmie Świętym. Chciałem się odnieść do takich dwóch fragmentów. Pierwszy w Ewangelii Łukasza w 13 rozdziale Pan Jezus mówi tak: Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie byli posłani, ileż to razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak kokosz zgromadza swoje pisklęta pod skrzydła. I to ewidentnie jest proroctwo. I zwróćcie uwagę, że Bóg się przedstawia jako właśnie, no nie kobieta, ale jednak jako płeć żeńska, jako matka, jako kokosz, która jest tutaj właśnie synonimem takiego ofiarnego macierzyństwa, która gromadzi swoje pisklęta pod swoje skrzydła, która je chroni. Taki ewidentnie obraz, który ma wskazywać na pewien określony rodzaj miłości, miłości macierzyńskiej. I co z tego wynika? Myślę, że wielkie cenienie miłości macierzyńskiej przez Pana Jezusa. I to, że ta miłość macierzyńska w jakimś szczególnym sposób wyraża podobieństwo do samego Boga. To Bóg mówi, że On taki jest. A więc macierzyństwo jest czymś bardzo szczególnym w Jego oczach. I pierwszy list apostoła Pawła do Tymoteusza, gdzie jest powiedziane o kobiecie, że drugi rozdział, 15 werset, lecz dostąpi zbawienia przez macierzyństwo, jeśli trwać będzie w wierze i w miłości, i w świątobliwości, i w skromności.
I znowu to macierzyństwo się pojawia jako coś bardzo ważnego. Często ten werset jest źle rozumiany jako werset, który mówi o zbawieniu z uczynków, że po prostu kobieta jest zbawiona przez to, że będzie matką. I myślę, że kiedy patrzymy na kontekst, to kontekst jest taki, że tu jest raczej powiedziane o tym, w jaki sposób kobieta ma zachowywać zbawienie, albo w jaki sposób ma trwać w zbawieniu, albo innymi słowy, na czym się ma skupić, co jest tym Bożym ześrodkowaniem jej uwagi, który Bóg jej podpowiada. I ewidentnie znowu pojawia się w tym kontekście macierzyństwo. I czemu o tym mówię? Myślę, że z takiego bardzo ważnego i współczesnego powodu. A powód jest taki, że dzisiaj właśnie tą decyzję bardzo wiele kobiet, i to chrześcijanek również, odwleka. I chciałbym po prostu przestrzec przed tym, dlatego że zegar biologiczny bije. Patrzę na wiele kobiet, które mając 30, 35, 40 lat, nagle się budzi, karierę mają, samochody mają, domy mają, męża mają, ale z dzieckiem już jest zasadniczy problem, dlatego że zaczynać w tym wieku jest bardzo trudno. I pojawia się rozpacz, i pojawia się pustka, pojawia się smutek. I chciałem was po prostu przed tym przestrzec, chciałbym was przed tym uchronić. Być może masz teraz 20 parę lat, nie czujesz jeszcze za bardzo tej potrzeby, a może zaczynasz powoli czuć, ale to spychasz. Chciałbym cię przestrzec przed takim działaniem. Będziesz mieć 30 lat i będzie ci ciężej zacząć o macierzyństwie myśleć. Najlepszy czas na pierwsze dziecko to jest do 25 roku życia. Zachęcam cię do tego, żebyś tego nie odwlekała. To jest dobre, to jest błogosławione, jest cena do zapłacenia, ale nie myśl, że ta cena jest zbyt wysoka, bo później może się okazać znacznie wyższa. Panie Boże, proszę Cię, dawaj nam mądrość, proszę o moje siostry w Chrystusie, proszę o to, Panie, żebyś podpowiadał im, kiedy jest ten dobry czas, właściwy czas i Panie, żeby go nie odwlekały na przyszłość, ale były właśnie w zgodzie z tym rytmem, który Ty dajesz. O to proszę. Z Bogiem i do zobaczenia.